Drodzy diecezjanie, bo jesteście częścią diecezji tarnowskiej, chciałem wam życzyć tego, abyście kochali tą ziemię. Po niej także stąpał Chrystus i stąpa nadal w Słowie Bożym, w sakramentach, w was samych, abyście pokochali swoje rodziny na nowo potężną miłością, cieszyli się małżeństwami, cieszyli się sąsiadami, krajobrazami, żebyście doświadczali fascynacji przychodzenia Chrystusa w Eucharystii, w sakramencie pokuty, żebyście odczuwali, że Chrystus się rodzi wtedy, gdy śpiewacie kolędy, gdy otwieracie się na chorych, cierpiących. Jeżeli w taki sposób będziecie przeżywać święta Bożego Narodzenia, to one właśnie pociągną was mocno i będziecie mogli na tych skrzydłach unosić się ponad czasem szarą codziennością. Błogosławionych dni w nadchodzącym roku.